Bardzo lubię te fragmenty Ewangelii, które odsłaniają i podkreślają ludzką naturę, człowieczeństwo Jezusa. Spotkamy w ewangelicznych opisach przecież Jezusa, który płacze po śmierci swojego przyjaciela Łazarza, choć wie, że za chwilę okaże swoją boską moc. Widzimy Jezusa, który siada zmęczony przy studni Jakuba, prosi Samarytankę o wodę, a swoich uczniów wysyła po coś do zjedzenia. Spotykamy Jezusa, który śpi w łodzi, który dzieli się swoim smutkiem, który w ogrodzie oliwnym zmaga się z lękiem i wątpliwościami, który jest kuszony na pustyni. I myślę, że łatwo nam odnaleźć się w tych obrazach. Ten Jezus staje się bliski temu, czego doświadczamy. Jest odbiciem naszych przeżyć, naszych zmagań, tego, co ludzkie w nas. Przecież jest do nas podobny we wszystkim oprócz grzechu. Ale dzisiejsza Ewangelia, choć również odsłania bardzo ludzki aspekt osoby Jezusa, to może nas wprawić w niemałe zakłopotanie. Widzimy Jezusa, który jest pełen gniewu, który w świątyni jerozolimskiej wywołuje potężne zamieszanie. Wyobraźmy to sobie. Jezus wywraca stoły, wypędza ludzi, przegania zwierzęta, rozrzuca monety. Jakbyśmy pobożnie na to nie spojrzeli, jakbyśmy tego wydarzenia nie uzasadniali, to jednak musimy stwierdzić, że Jezus jest rozgniewany. Ale też jest pełen siły, energii, działania. Targają nim namiętności, pochłania go gorliwość. Czy taki Jezus także jest ci bliski? Czy dostrzegasz w nim siebie, swoje człowieczeństwo, swoje doświadczenia? A może chciałbyś ten fragment Ewangelii pominąć, bo tu ten Pan Jezus taki dziś mało sympatyczny, powiedzielibyśmy niemiły, niegrzeczny, nie wpisujący się w tkliwe obrazy naszej religijności. Rozgniewany, rozzłoszczony Jezus. Jezus stosujący przemoc. Ktoś powie choleryk i furiat, jak tak można?
Z czego może wynikać ta nasza trudność w przyjęciu tego elementu człowieczeństwa Jezusa, a zarazem i naszego człowieczeństwa? A może z tego, że mamy trudność w przeżywaniu emocji nieprzyjemnych, niełatwych, a może nawet emocji i uczuć w ogóle. Traktujemy je często jako coś złego, patrzymy na nie podejrzliwie, nawet nieraz wprost nazywamy je grzechem. W praktyce spowiedniczej dość często spotykam się z takimi zwrotami jak zdenerwowałem się, byłam rozgniewana, złościłem się i wiele podobnych. I pewnie, że za tymi słowami mogą stać konkretne czyny, konkretne wydarzenia, słowa, ale sam fakt emocji zostaje sprowadzony do poziomu grzechu. I chyba największy problem mamy z gniewem, bo przecież każdy z nas, gdy zacznie sobie przypominać siedem grzechów głównych, to także wśród nich znajdzie gniew. Nie rozumiemy często tego do końca, co w nas się dzieje, a nasze stany emocjonalne poddajemy moralnej ocenie, nierzadko zadręczając się i zniekształcając własne sumienie. A co mówi nam na ten temat katechizm Kościoła katolickiego? Posłuchajmy uważnie. Uczucia same w sobie nie są ani dobre, ani złe. Uczucia same w sobie nie są ani dobre, ani złe. Nabierają one wartości moralnej w takiej mierze, w jakiej faktycznie zależą od rozumu i woli. Co z tego wynika? Po pierwsze to, że uczucia i emocje jako takie nie podlegają ocenie. Nie oceniamy tego, czy ktoś jest smutny, wesoły, czy ktoś jest zdenerwowany, czy ktoś jest radosny, czy rozgniewany. Tak po prostu jest. Tak mamy. Mamy w naszym człowieczeństwie, tak zostaliśmy stworzeni, taką sferę, która nazywa się emocjonalnością. To jest część naszego człowieczeństwa. I to, że pojawiają się w nas różne emocje, nie podlega ocenie. Natomiast oceniamy to, co z tymi emocjami robimy. W jaki sposób je przeżywamy, do jakich działań one nas prowadzą.
Przykładowo, jeśli pojawia się we mnie irytacja, złość, gniew, to czy wyładowuję je na innych, raniąc, krzywdząc, krzycząc, wypowiadając setki raniących, niepotrzebnych słów? Czy może jednak wykorzystuję tę siłę, w jaką mają w sobie te emocje i szukam źródła tych uczuć, szukam powodów i rozwiązań, jak właściwie i dobrze to przeżyć. Albo gdy pojawia się we mnie zazdrość, jakaś taka myśl, że chciałbym mieć coś, co ma ktoś inny, to czy podsycam w sobie to myślenie, czy je karmię, żywię, czy może szukam jakichś rozsądnych rozwiązań, jakichś konkretnych działań, dobrych działań. Moi drodzy, emocje i uczucia nie są naszymi wrogami. One nie są przeciw nam, one są częścią nas. One pokazują to, co się z nami dzieje, mówią o tym, co przeżywamy, co jest dla nas ważne, istotne, pozwalają dostrzec nasz potencjał, nasze granice. Ale wszystkie z nich, i te przyjemne, i te trudne, domagają się od nas uwagi. Święty Tomasz z Akwinu jasno stawiał sprawę. Doskonałość dobra moralnego lub ludzkiego wymaga, aby rozum kierował uczuciami. Nasze uczucia i emocje domagają się więc od nas refleksji, pokierowania nimi. To ja mam nimi zarządzać, to ja mam korzystać z tej energii, jaką w sobie niosą, a nie na odwrót. Piękna treść ukryta jest także dziś w cieniu bardzo zagadkowego ostatniego zdania dzisiejszej Ewangelii. Usłyszeliśmy takie zdanie, że Jezus sam wiedział, co jest w człowieku. Jezus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, w pełni rozumiał i korzystał doskonale z tego, co niesie ludzkie człowieczeństwo. Także w tej sytuacji, o której usłyszeliśmy w Ewangelii. Zobaczmy, gniew i złość, które w nim się obudziły na widok tego, co działo się w świątyni, doprowadziły go nie do zniszczenia, do jakiejś krzywdy, ale do tego, że wykorzystał tę siłę, którą w sobie te emocje niosły. Bo zobaczmy, że to, co robi Jezus, to nie jest impuls, to nie jest furia, to jest świadome, zaplanowane działanie. Jezus przychodzi do świątyni, widzi to, co się tam dzieje i mówi ewangelista, sporządza bicz ze sznurów. To trwa. Tego nie robi się w minutę.
Jezus rozpoznaje to, co w nim jest i uznaje, że ten sposób działania będzie w tym momencie najwłaściwszy. Jak ten gest jest interpretowany? Zobaczcie, że <clears throat> święty Jan nie mówi nam, żeby komuś stała się jakakolwiek krzywda. Natomiast zwraca uwagę, że uczniowie zrozumieli to, co Jezus wtedy zrobił. Odczytali to jako prorocki znak, jako wyraz Jezusowej miłości i troski o to, co Boże. Dojrzały gniew pokazał jasno innym, co jest ważne, co jest kluczowe, czego należy bronić, gdzie jest granica, której nie należy przekraczać. I tak działają dobrze przeżyte emocje. One nie prowadzą do zniszczenia, do konfliktów, ale do dobra. I na marginesie mówiąc, to właśnie w tym aspekcie jest różnica między gniewem a gniewem, który jest zakwalifikowany przez Jana Kasjana i Ewagriusza z Pontu jako grzech główny. Gniew, który jest grzechem, będzie niszczył, będzie krzywdził, będzie ranił. Ale możemy także przeżywać gniew w sposób dobry, stawiając granice, broniąc to, co ważne w nas i wokół nas. Ale to wymaga mądrego sumienia i uważności na samego siebie, by te subtelne różnice zauważyć i nazwać. Wspomniany przed chwilą autor katalogu grzechów głównych, Ewagriusz z Pontu, mówił, że początkiem zbawienia jest poznanie samego siebie. Zaskakujące zdanie. Początkiem zbawienia jest poznanie siebie. Dlaczego? Bo to ja, bo to moje życie, moje człowieczeństwo i to wszystko, co z nim idzie, są pierwszym darem, który od Boga otrzymałem i za który mam wziąć odpowiedzialność. Bo to w głębi mojego serca, w moich pragnieniach, uczuciach, w myślach, w moim sumieniu znajduje się przestrzeń, w której mogę spotkać się z Bogiem. Niech więc ten czas Wielkiego Postu będzie nie tyle czasem duchowego naprężania muskułów i robienia jakichś rzeczy dla Pana Boga, ale może niech będzie czasem zatrzymania się w tej codziennej gonitwie pośród tysiąca spraw i obowiązków i spojrzenia w głąb siebie, refleksji nad tym, co aktualnie przeżywasz, co jest dla ciebie ważne, istotne, a może też co w tobie zaniedbane, co potrzebowałoby więcej twojej uwagi, siły.
Bo tylko wtedy, gdy to poznasz i nazwiesz, to będziesz mógł to zmienić. Będziesz mógł zacząć myśleć i żyć inaczej niż do tej pory. A przecież to jest istotą tego, co nazywamy metanoją, czyli po prostu nawróceniem. Amen.